Gore gwiazda. Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, w koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi, jak żywi. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem.